No.
Gdybyś musiał uratować tak do wyboru milion dolarów albo ratujesz swojego tatę z pożaru, to co byś wolał?
Milion dolarów.
Czy nie uratowałbyś swojego taty?
Co zrobię?
Czy nie uratowałbyś swojego taty?
Żartuję, uratowałbym tatę.
Ale przyznajmy, Dawid, przyznajmy, milion dolarów byś miał, nie?
Milion?
To po co byłby ci już tata potrzebny, nie? No to...
Ty dobry, ty dobrze myślisz nawet, dobrze myślisz. Dobry tu tok rozumowania masz, kurwa.
Mm,
Milion dolarów i kurwa, to ty nie ma, ale mam milion dolarów.
mm,
<laughs>
byśmy się pozbyli Ryśka w końcu i byłby spokój, nie? I byś miał milion.
Zaprosiłem cię już, kotek.
Czekaj, bo ja kurwa update'a mam i mi się pobiera.
Update? No.